Cześć, tutaj Krzysiek. Dzisiaj przedstawimy smartwatcha firmy Kruger&Matz model Style. Na początku pudełko, jak wygląda z każdej strony. Informacja od producenta. Jest to polski dystrybutor, który próbuje wejść na rynek smartwatchy. I tak wygląda po otwarciu. Smartwatch robi bardzo dobre pierwsze wrażenie. Wygląda ciekawie. Umieszczony jest na paskach z takiej skóry wykonanej. To na podglądzie widać. Skóra miękka, miła w dotyku. Ciekawe, jak się będzie sprawowała. Z tyłu system ładowania. Też taki trochę inny niż w innych zegarkach. Tylko jeden przycisk na obudowie zewnętrznej. Fizyczny przycisk. Tutaj widać mikrofon. Obudowa jest wykonana z metalu. W pudełku oprócz zegarka znajduje się jeszcze tylko ładowarka i skrócona instrukcja obsługi. Ładowarka z jednej strony USB, a drugiej magnesowa końcówka. O, w ten sposób automatycznie przykleja się do obudowy i można wtedy rozpocząć ładowanie urządzenia. Tak to wygląda. Jeszcze ten zegarek z każdej strony pokażemy. No i teraz pierwsze uruchomienie. Przyciskamy i startuje. Działa. Tak wygląda. Próbuję się połączyć przez Bluetooth z naszym telefonem. Na razie to zostawmy. Opcje do wyboru. Chodzi bardzo płynnie. Ekran jest czuły na dotyk. Jeden przycisk fizyczny służy do powrotu do głównego ekranu, na którym wyświetlają się najważniejsze informacje, czyli godzina, data i dzień tygodnia. Przesuwając w prawo mamy dostęp do opcji kolejnych. Postaram się niektóre z nich najciekawsze za chwileczkę omówić. Teraz kilka funkcji, które wbudowane jest w zegarek. Zobaczmy, jak działa. Mamy tak, kontakty. Możemy pobrać kontakty z telefonu. Pokażemy za chwileczkę, jak to działa. Tutaj są do rozmów, do SMS-ów. Lokalizator służący do lokalizowania naszego telefonu. No i zostawmy to. Alarm to jest taki typowy budzik. Tak to wygląda. Kalendarz z opcją pozwalającą wyświetlić cały kalendarz.
Tutaj. Muzyka. Do słuchania muzyki z urządzeń podłączonych przez Bluetooth. Aparat. To jest do kontroli też naszego telefonu z poziomu zegarka. Menadżer plików, krokomierz, analizator snu, alert bezczynności. O, to jest ciekawa, ciekawa opcja, pozwalająca mierzyć tętno. O. Miałem to.
Masz ten.
Jest.
70. Wzrosło ci.
Jest tętno. No, stoję.
No widzisz.
Działa. Tak to wygląda. Jeszcze pokażemy, jak to wygląda w zegarze zmiana tej głównej ekranu pokazującego godzinę. Możemy ją zmienić w ustawieniach. Mamy tutaj dostęp do kilku. O, tu możemy sobie zmieniać różne ekrany, takie jakie nam się najbardziej podobają. Zostańmy przy tym samym. Możemy też dokonać zmiany. Tła. Tak to wygląda. Na przykład to jest ta otoczka taka niebieska, lub ciemniejsza, lub jaśniejsza, w zależności od naszych upodobań. Jest sparowane.
Czytaj.
Wiadomość od AAWK. Możesz powiedzieć czytaj lub ignoruj.
Czytaj.
Wiadomość od AAWK. Możesz powiedzieć czytaj lub ignoruj.
Czytaj. Czytaj.
Cześć emotikon uśmiech. Możesz powiedzieć dzwoń lub zakończ. Dzwonię do AAWK.
Dobrze. Wystąpisz w filmie.